Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу Ісус промовляв до натовпів: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він сказав: до чого уподібнимо Царство Боже? Або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drodzy nasi parafianie, szanowni nasi ministranci, pani organistka, siostry zakonne, umiłowani dzieci Boże. Do czego nam porównać Królestwo Boże? Tak dzisiaj każdy z nas, za słowami Pana Jezusa, pytamy się, jak zrozumieć, na czym polega to Królestwo Niebieskie, jak nim żyć, jak można żyć Królestwem Bożym, będąc jeszcze tutaj na ziemi. Pan Jezus, który bardzo ładnie i bardzo dostępnie, bardzo prosto wyjaśniał, czym jest Boże Królestwo. Wyjaśniał to swoim uczniom, swoim słuchaczom. Mówił o Królestwie Bożym, kiedy Jego słuchali tysiące ludzi. I tych przypowieści było bardzo dużo. Przypowieści, które były realnymi historiami z życia ludzi. Przypowieści, które Pan Jezus sam wymyślał, żeby określić życie człowieka, bo tak podobnie było, jak On mówił w jednej przypowieści, było wiele różnych historii ludzi. I dzisiaj też Pan Jezus mówi nam w czwartym rozdziale świętego Marka Ewangelisty o Bożym Królestwie. Ale dzisiaj na takie wielkie ludzkie zdziwienie Pan Jezus pyta, do czego mam porównać Królestwo Boże? Tak by jakby Jemu już samemu nie wystarczyło pomyślunku, jakiejś fantazji, nie wystarczyło jakiejś historii ludzkich, żeby można było to Boże Królestwo porównać. Takie ono jest wspaniale, piękne, święte, szlachetne i takie bardzo potrzebne dla człowieka, żeby każdy z nas mógł zrozumieć. Powstaje pytanie jeszcze inne, czy moje życie, czy taka sytuacja życiowa, w jakiej ja znajduję się, czy taka sytuacja, obstanowka, w której żyjemy, czy ona może być nazwana Królestwem Bożym? Moje relacje, odnoszenia do Pana Boga, moje relacje w rodzinie, czy moja rodzina może być Królestwem Bożym, czy moje małżeństwo może być Królestwem Bożym, Czy mój klasztor, parafia, wspólnota zakonna, czy może być Królestwem Bożym? Czy ja mogę opowiedzieć o swoim domu i powiedzieć, że tak powinno być w niebie? Czy moja historia w mieście, na wiosce, ze znajomymi, z przyjaciółmi, czy może być obrazem Bożego Królestwa? Czy moje życie z sąsiadami może być nazwane Królestwem Bożym? Jeżeli chcę komuś wyjaśnić, jaki jest Pan Bóg, jakie jest Boże Królestwo, to czy moje dzisiejsze życie może być tego dobrym przykładem? Czy ja mogę powiedzieć człowiekowi, który pyta się, a jak to jest z tym Bożym Królestwem? I czy ja mogę powiedzieć, słuchaj mnie, opowiem Tobie swoje życie i Ty zrozumiesz, że Pan Bóg chce dla Ciebie dobra. Czy moja historia życiowa może być dobrym przykładem dla tego, aby wyjaśnić ludziom, jakie jest Boże Królestwo? I Pan Jezus dzisiaj mówi, że nie potrzeba tak dużo, nie trzeba tak wiele, bo prawda jest taka, że to, co jest małe albo mało znaczące, ono zawsze jest krzykliwe, żeby tylko ktoś o nim słyszał. Na przykład dzisiaj jest w modzie reklama, to żeby cokolwiek ludziom powiedzieć, to ta reklama musi być duża, wielka, głośna, świecąca, mrugająca, żeby na nią zwrócić uwagę. A to tak naprawdę nic nie znaczy. Bo to, co ma wielką wartość, ono jest zawsze ciche, skromne, niezamietne takie, niezauważalne, tak jak serce człowieka. My widzimy, kiedy patrzymy na ludzi, widzimy ich głowy, ręki, nogi, ale serca nie widzimy. Dopiero kiedy człowiek zaczyna z nami rozmawiać, kiedy nas przygarnie, kiedy do nas uśmiechnie się, kiedy może nas pocieszyć, kiedy powie, że ja Tobie postaram się pomóc, ja Tobie chcę dobrze, nie chcę się z Tobą kłócić, swarzyć, nie chcę dla Ciebie zła, chcę Tobie pomóc w Twoim życiu, w Twojej sytuacji. I my wtedy mówimy, zobaczyłem serce człowieka.
A ono jest schowane. I to jest Boże Królestwo, które jest schowane jak Pan Jezus w tabernakulum, ale On jest dla nas dostępny. To serce ludzkie jest dostępne dla każdego drugiego człowieka, jeżeli my chcemy komuś zrobić coś dobrego. I Pan Jezus mówi, ziarnko gorczycy jest najmniejsze ze wszystkich ziaren na ziemi. Ale jeżeli jego posiać do ziemi, posadzić w ziemi, to ono wyrośnie, jest największe ze wszystkich tych roślin na ogrodzie i w nim nawet ptaki powietrzne znajdują sobie schronienie, chowają się w cieniu jego gałęzi. To, co jest najmniejsze, ma takie wielkie znaczenie, jest tak bardzo potrzebne. I my sami wiemy, że kiedykolwiek pracujemy na ogrodach czy na polu, wszystko, co sadzimy do ziemi, ono jest małe. Każde ziarnko jest maleńkie, ale kiedy wyrasta, daje duże plony. I tak samo Królestwo Boże, ono jest z jednej strony na tyle małe, że może się pomieścić w naszym sercu, może pomieścić się w naszych rękach, ale na tyle jest duże, że po tym jak się rozwinie w naszym życiu, jak dojrzeje, jak ta roślina na ziemi, to potem my możemy pomieścić się w tym plonie, pomieścić się w tym, co z tego ziarnka wyrosło. Jest to rzeczywiście bardzo ważne. I tak kiedyś w domu, będąc małym dzieckiem, słuchając dużo nauk w kościele, będąc ministrantem, uczestnicząc też w rekolekcjach parafialnych naszych, ich zawsze było wiele, zawsze one byli i na Adwent, i na Wielki Post. I pamiętam, że kiedyś jeden kapłan opowiadał przed Bożym Narodzeniem naukę o Matce Bożej, o Panu Jezusie i powiedział tak bardzo prosto, że Pan Bóg sobie szukał człowieka, z którego mógł się narodzić, i znalazł Matkę Bożą, Najświętszą Maryję Pannę. Ona jego urodziła, a potem ten Pan Jezus taki był wielki, duży, dorosły, że On, kiedy poszedł do nieba, to Matkę Bożą zabrał do siebie i ona znalazła w nim schronienie. I ja tak pytałem mamy, jak to możliwe? Jak to można zrozumieć?
I kiedyś mama do mnie mówi, a my sadzili takie jabłonki różne tam przy domu, przy ogrodzie, jakieś tam śliwki, jeszcze jakieś rzeczy, gruszki. I mama mówi, zobacz, rozkryła jabłko i każe, zobacz, takie małe ziarenko, takie malutkie, że możesz schować go w swojej ręce. Ono potem wyrośnie, będzie wielkie drzewo i jak to drzewo już będzie bardzo duże, ty możesz wyleźć na to drzewo i schować się, i ciebie nie będzie widać. I najpierw ty chowasz ziarno w swoich rękach, a potem sam możesz schować się w tym drzewie. I to tak może bardzo prosto, bez jakiejś teologii, ale tak kiedyś mi w dzieciństwie wytłumaczyli, jak to Królestwo Boże wygląda. Że ono z jednej strony jest takie małe, bo pomieści się w naszym ludzkim sercu, ale jest takie duże, że my kiedyś, jak już dojrzejemy i będziemy tym plonem zbawienia, to takie duże Królestwo Boże, że my możemy się w nim pomieścić. I nie tylko my, ale tyle milionów ludzi, którzy od początku świata żyli na tym świecie, mogą zmieścić się w tym Bożym Królestwie. Tak ludzie nieraz pytają, ile tam miejsca jest? Jak to tyle ludzi może pójść do nieba? Jakie to niebo jest duże? Ono nawet nie jest największe. Ono jest bezmierne. Ono nie ma granic. To niebo jest takie wielkie jak Pan Bóg. I tam, gdzie jest Bóg, tam zawsze jest niebo. A jeżeli Pan Bóg jest w naszym życiu, to my też kiedyś będziemy z Panem Bogiem w niebie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.